Pierwsze podejście do tego testu miało miejsce w listopadzie 2015 roku. Odebrałem wtedy do testów Renault Espace z 200-konnym turbodoładowanym silnikiem benzynowym i pewną przypadłością.
Wracamy do domu na piechotę?
Tak, albo na jakiejś lawecie, <laughs> bo to by było na tyle. Nie da się go ani wyłączyć, ani włączyć, zawiesił się. Właśnie skończyłem rozmawiać z osobą odpowiedzialną za park prasowy Renault. Ponieważ jest sobota, holownik jest też poza zasięgiem, zostawiamy ten samochód na parkingu. Być może uda się go jutro uruchomić i stąd jakoś zdjąć. Być może samochód odjedzie stąd na lawecie. Ja w każdym razie, mam nadzieję, przystąpię do testu w późniejszym terminie z samochodem, który, mam nadzieję, będzie działał. Jest ponad 24 godziny później, odwiedził mnie człowiek z Renault, zabrał kluczyki, dokumenty i powiedział, że spróbuje samochód stąd ściągnąć. Chyba się nie udało. Jaka piękna katastrofa! Nowy Renault Espace to samochód jednocześnie piękny i tragiczny. Jest jak piękna kobieta, o której względy zabiegasz, aby potem przekonać się, że jest złośnicą z nieco za grubą warstwą makijażu. Zaraz wszystko wyjaśnię. Piąta generacja Renault Espace zadebiutowała w 2014 roku na targach w Paryżu. Renault twierdzi, że to już nie duży minivan, ale crossover. W związku z tym powinienem go chyba porównywać z Kią Sorento, a nie na przykład z Volkswagenem Sharanem, oba z których w dużym uproszczeniu są podobnych rozmiarów do Espace. Klapa bagażnika sterowana jest elektrycznie. Jest dostęp bezkluczykowy, ale klapę można też otworzyć na odległość z pilota. Bagażnik o pojemności do 680 litrów w konfiguracji pięciomiejscowej jest większy niż w Sorento, ale mniejszy niż w Sharanie. Francuzi mają wyjątkowe podejście do projektowania samochodów. Jeśli klient domaga się jakiegoś rozwiązania, to zamiast zastanowić się nad jego zastosowaniem, wrzucają cokolwiek i mówią: jest teraz, podoba się? Hmm? Tak jak te haczyki na zakupy, na których nie da się niczego zawiesić jednym ruchem ręki. Ten motyw będzie się jeszcze przewijał w teście.
Trzeci rząd siedzeń dostępny jest za dopłatą 4000 zł. Najpierw trzeba rozpracować mechanizm zdejmowania rolety. Można ją zamocować na podłodze. Pod podłogą są elementy systemu audio, a pod samochodem jest opcjonalne dojazdowe koło zapasowe. A teraz pytanie za 100 punktów. Jak się otwiera fotele? W Citroenie Grand C4 Picasso służą do tego specjalne paski. Tu najlepiej wejść na kolanach do bagażnika.
Poza nielicznymi wyjątkami jak Mazda CX-9, w trzecim rzędzie jest zwykle za ciasno dla dorosłych, ale w Espace fotele są dodatkowo wyjątkowo wąskie, co może się spodobać najwyżej twojemu nastoletniemu synowi, jeśli wyląduje tu z koleżanką z klasy.
I znów ktoś coś dorzucił, bo tak mu kazali. Gniazdo 12-woltowe na wysokości ramienia. Ładowarka zwykle wystaje, więc można się uderzyć. Plus za łatwo unoszone fotele, minus za ciasny dostęp. Wrócę jeszcze na chwilę do bagażnika. Być może zwróciliście uwagę na przyciski do składania oparć foteli. To jedna z niewielu rzeczy w Espace, która działa i to lepiej niż się spodziewałem. Ale czy zaprojektowanie nowego przycisku do zamykania klapy bagażnika kosztowałoby tyle pieniędzy? W drugim rzędzie jest dużo miejsca na nogi i nad głową. Boczne fotele są ogrzewane. Na wszystkich trzech są zaczepy Isofix. Jest sterowanie klimatyzacją, dwa gniazda USB, gniazdo 12-woltowe i szuflada, w której z trudem da się upchnąć słuchawki, piloty i okablowanie do opcjonalnego odtwarzacza DVD z dwoma wyświetlaczami. Ty to połamiesz, o ile twoje dzieci nie zrobią tego wcześniej. I oczywiście nie ma żadnych uchwytów na napoje. No bo po co? Z przodu jest kosmos, zegary w technologii LCD, wyświetlacz head-up, olbrzymi dotykowy ekran, nastrojowe oświetlenie dopasowane do zmiennych trybów jazdy, zapach skóry podobny do tego z BMW. Do czego się przyczepię?
Na tle egzemplarza, który musiałem zostawić na parkingu pod centrum handlowym i wezwać Renault, żeby go sobie zabrało, ten jest idealny. Nie wyświetlają się żadne komunikaty o błędach, nic nie skrzypi, wszystko działa, a po tygodniu spędzonym w nowym Renault Megane system inforozrywki już mnie nie przeraża.
Ale jest więcej przykładów francuskiej filozofii. My się pod tym nie podpisujemy, ale damy klientom to, co im się wydaje, że chcą. Na przykład jest schowek na odtwarzacz muzyczny. Ewidentnie zbędny, więc ma ostre krawędzie. Albo półka pod pływającą konsolą. To było bez sensu w Volvo, chociaż właściciele samochodów szwedzkiej marki twierdzą, że to doskonałe miejsce do trzymania płyt CD albo kaset magnetofonowych. Tu pod pływającą konsolą umieszczono szczerze znienawidzone przez Francuzów uchwyty na napoje. Ten amerykański wymysł jest więc schowany na wysokości kostek i nie pomieści nawet półlitrowej butelki.
Rozumiem downsizing w samochodach kompaktowych, a nawet w segmencie D. Ale w minivanach to już przesada. Napędzanie ważącego prawie 1800 kg samochodu silnikiem 1.6 świetnie wygląda w testach laboratoryjnych, ale gorzej w życiu codziennym. Szczególnie kiedy samochód jest wielkości małego domu.
Tymczasem do wyboru jest albo diesel 1.6, albo benzyna 1.6. Diesel ma 130 lub 160 koni mechanicznych, a benzyna 200 koni mechanicznych. Czas od 0 do setki od 10,7 sekundy dla słabszego diesla do 8,6 sekundy dla benzyny. Nieźle, ale wymaga przejścia w tryb sportowy.
I tu dochodzimy do kolejnego problemu. Tryby jazdy zwykle zmienia się przyciskiem przy dźwigni zmiany biegów, ale to jest Renault. Naciskamy przycisk przy dźwigni zmiany biegów i wtedy dopiero zaczynamy zmieniać tryby na wyświetlaczu. Mogę przełączać się między trybami Sport, Komfort, Eco, Neutralny i Spersonalizowany. Przy okazji zmienia się kolor oświetlenia wnętrza samochodu. Dajesz samochód swojemu dziecku, no to w nocy widzisz na kilometr, w jakim trybie jeździło. W tym egzemplarzu mamy 160-konnego diesla, który współpracuje z 6-stopniową przekładnią automatyczną. Manualna skrzynia biegów występuje tylko w najsłabszym dieslu. A 200-konna benzyna ma 7-stopniowy automat. Renault obiecuje niecałe 5 litrów na setkę w cyklu mieszanym. Mi wychodzi bliżej 7 litrów, a większość czasu jeżdżę w trybie eko. Ciekawym rozwiązaniem stosowanym w niektórych samochodach Renault jest system czterech kół skrętnych, to się tu nazywa 4Control. Sprawia on, że ten duży samochód staje się bardzo zwrotny.
Fotele są bardzo wygodne. Espace jest w miarę cichy i komfortowy, raczej na długie trasy, bo w mieście coraz trudniej tak duży samochód zaparkować. Chociaż ten ma system automatycznego parkowania prostopadłego, równoległego, a nawet na ukos. W tym sensie Renault Espace jest rzeczywiście jak crossover. W sam raz do miasta. Ceny Espace zaczynają się od 120 tysięcy złotych, ten egzemplarz zaczyna się od 166 tysięcy, a z dodatkowym wyposażeniem kosztuje około 186 tysięcy złotych.
Gdyby nie moje pierwsze nieudane podejście do Renault Espace, z czystym sumieniem polecałbym ten samochód, nawet mimo francuskiej logiki ignorowania potrzeb klientów. Mam nadzieję, że problemy z elektroniką w poprzednim egzemplarzu były tylko wypadkiem przy pracy, bo poza tym Espace jest piękne i ma coś w sobie z Avantime'a.
A czy ty doceniasz odważne, choć nie zawsze najlepiej wykonane projekty w motoryzacji? Znasz jakieś przykłady? Daj mi znać w komentarzach pod filmem. Subskrybuj, oceniaj i dziel się moimi filmami. Nowe odcinki w każdy piątek. A pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o 12, powtórka w poniedziałek o 20.